Yo, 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 witam was, Opsi. Dzisiaj wjeżdżam do was, dla was z kolejną bombą, a mianowicie kolejny bardzo pożądany element do stroi, do których naprawdę zawsze, ale to zawsze marzyliśmy o czymś takim. W końcu jest, można teraz zrespić sobie maskę Kolosa, a raczej ten hełm Kolosa i pokażę wam, w jaki banalny sposób można to zrobić. Do tego glitcha będziecie potrzebowali zapisać tą akcję, którą wam podam w linku pod filmikiem. Co do Xboxa, jeszcze nie jestem pewien, znaczy ogólnie nagrywałem tego glitcha rano, zaraz po live'ie, także o 4 rano i także ten filmik był tylko jeden i właśnie miał tylko jedną akcję na PlayStation, ale jak się rozejrzę, poszukam wam specjalnie na Xbox i udostępnię. Do tego potrzebujemy jeszcze znajomych i oczywiście tutaj nie ma żadnego problemu z tym kolosem, ponieważ wszyscy dostajemy tę maskę. Wszyscy dostajemy, 4 znajomych jest i wszyscy dostają tą maskę. W różnych kolorach oczu są, także możecie w różnych kolejnościach dołączać, wtedy wybieracie sobie właśnie kolor tych oczu. A więc tak, akcja znajduje się, ostatnio drużyna wygrywa, właśnie ta, i wchodzimy na tą akcję. Czyli pobieramy tą akcję, zamykamy apkę, włączamy na nowo, odpalamy tą akcję, mamy w zaznaczonych. I teraz odpalamy akcję, no i standardowo zapraszamy znajomych, kto chce dostać kolosa web, to dołącza po prostu i rozpoczynacie akcję taką, jaką po prostu jest tutaj, nic nie ustawiamy, wszystko tylko kontynuujemy. Sprawa jest tak banalnie prosta, że naprawdę każdy z Was sobie z tym poradzi, nie trzeba tutaj żadnych jakichś specjalnych wykonywać akcji, tylko po prostu dołączać do ziomeczka i respić się po prostu na online już z tym praktycznie kolosem. No i później tylko jeszcze parę takich małych etapów musimy zrobić, ale naprawdę sprawa banalnie prosta. A więc rozpoczynamy akcję, dajemy każdy, że już jest gotowy oczywiście. I teraz wygląda tak, jak się już respimy w akcji, to po prostu wchodzimy w interakcję i spamujemy podświetlenie ubioru, czyli po prostu spamujemy tam w prawo czy w lewo przez kilka sekund, przez 10-20 sekund. My to tak nawet dłużej dla pewności, bo to jest naprawdę pierwsza Pierwsza próba od razu udana sukcesem. Zobaczcie, każdy z nas dostaje kolosa w innym kolorze. Jest niebieski, jest biały, taki właśnie brązowy jak ja mam, no i szary. I szary, także są te 3, 4 różne kolory kolosa. No i teraz wchodzimy po prostu na interakcję, na styl i tutaj na dole schodzimy na dół kursor, gdzie znajduje się właśnie podświetlenie ubrania. O, podświetlenie ubrania i tutaj spamujemy, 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 spamujemy przez możecie 10, 20, 30 sekund, nie wiem dokładnie, ale myślę, że 10 sekund starczy. No i po prostu opuszczamy akcję, czyli dajemy D-pad w górę, wchodzimy na wiadomości i dajemy kwadrat, aby opuścić akcję. Jeżeli opuścicie w trzech, czwarty dostaje wygraną, dostaje jeszcze jakiś tam mały hajs i RP, a i oczywiście także dostaje kolosa, także ostatnia osoba, która nie zdąży opuścić akcji, też dostaje kolosa, czyli wszyscy z Was tutaj dostaniecie wybraną przez Was właśnie tą tutę tego kolosa. <laughs> No i teraz spamujemy, tak jak widzicie, spamuję dalej, nie wiem, to za długo spamujewaliśmy, ale to była nasza, tak jak mówię, pierwsza próba, każdy chciał mieć tego kolosa. A więc jak widzicie, D-pad w górę i opuściłem akcję. No i teraz respimy się już na dole, gdzieś w grze. No i po prostu albo zrobicie nową sesję, bo teraz respicie się na publicznej, no po prostu albo robicie sobie nową sesję dla zaproszonych, albo po prostu udajecie się gdzieś, gdzie znajdują się lunety. A spójrzcie teraz jeszcze, jakby sprawdzić, czy wszystko się udało, respicie się w tym stroju takim standardowym, dajecie zmiany postaci na fabułę i zobaczcie, mam tam kolosa, że jestem kolosem, ale go nie mam, nie? Ale spokojnie. Teraz udajemy się, gdzie jest luneta, rejestrujemy się w SecuroServ, wchodzimy w style SecuroServ i spamujemy styl i spójrzcie. I pojawia się nam kolos, ale pojawia się tylko na chwilę, więc tak, udajemy się, stajemy tak, żeby właśnie chwycić D-padem w prawo lunetę i normalnie stajemy, nie że będziemy wbiegać tak jak zawsze, tylko stajemy przed lunetą, wybieramy styl tego SecuroServ, podchodzimy właśnie, żeby nas złapał ten komunikat, styl prezesa i teraz tak, będziemy spamować lewo w prawo, kolos szybko, szybko w tył, żeby wyjść z tych interakcji i dajemy D-pad w prawo. Czyli zobaczyliście, jak to wyglądało? Wstałem normalnie w stroju kolosa, weszłem w lunetę, on ściągnął ten hełm, spoglądał przez lunetę, potem wychodzicie i dostajecie łeb kolosa. I to jest wszystko, naprawdę to jest wszystko. Teraz wystarczy tylko udać się do sklepu lub do amunicji lub do masek, gdziekolwiek i zapisać ten strój. Czyli musicie mieć miejsce, aby zapisać ten strój. No i jak już zapiszecie strój, to oczywiście standardowo od razu kopiujcie ten hełm, od razu kopiujcie na jakiś strój, który obojętnie jaki, tylko żeby nie miał kasku żadnego hełmu, bo po prostu wam się zmniejszy, ta głowa się wam zmniejszy, a ona jest zajebista właśnie taka, czyli po prostu zdejmujecie jakieś kaski i wrzucacie mu kolosa. I zresztą za was wam pokażę, że maska może być, tylko właśnie żeby ten hełm kolosa wrzucić na inny strój, żeby potem po prostu nie było jaj, jak odpalimy grę, że nam zniknie ten strój czy coś i znowu trzeba będzie to robić tak jak było z Space Rangerem, to jest trzeba Space Rangera od razu skopiować, przerzucić na inny strój, bo on się usuwa. No, także jak widzicie, banalna sprawa, ja zapisuję właśnie tutaj mam jakiś wolny slot, zapisałem sobie ten cały strój i od razu przechodzę do przerzucenia tego hełmu na inny strój, żeby mieć pewność, że on zostanie, żeby mieć pewność. Rzeczywiście zrobiłem sobie jeszcze jeden i teraz właśnie udajemy się do... Teraz udajemy się po prostu znowu pod jakąś lunetę, dajemy generalnie no, z tym hełmem, tak jak już standardowo, czyli wbiegamy w lunetę, dajemy D-pad w prawo, jak nas wciągnie, ale nie do końca, to po prostu interakcja i wybieramy strój, który chcemy przerzucić mu tego kolosa. O, ja przerzucę sobie go na mojego kolosa, którego stworzyliśmy z ziomeczkiem już dawno temu. Best Kolos Ever. O, właśnie ten, który miał właśnie ten hełm. A teraz stawiam mu machę kolosa, żeby wyglądał już jak prawdziwy cwaniak. Czyli jest bomba, spójrzcie, jak to zajebiście wygląda. Mamy już dostępny ten hełm kolosa, także kolejna bomba, kolejny bardzo długo wyczekiwany element brakujący do naszych stroi. Także cieszmy się i radujmy się na tą niedzielę, bo mamy strój, nowe opcje i nową bombę. A więc pamiętajcie o jeszcze ważnej rzeczy, że u Opsiego i u moich ziomeczków nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo! Pozdro dla was.